Cześć, opowiem Wam pewną sytuację, która ostatnio niestety mi się przydarzyła. Otóż chwilowo pracuję w Toruniu i nie ukrywam, jest to praca fizyczna. <laughs> E, sprzątam klatki. No i przydarzyła mi się niestety kradzież. To znaczy ja zostałam okradziona, tak jak w tytule. Opowiem Wam po prostu ten dzień, kiedy to się wydarzyło. E, otóż po skończonej robocie, a chodzę w, po prostu w parę lokalizacji, e, no i chodzę z tymi rzeczami wszystkimi, no to spostrzegłam się, że nie mam e, przy sobie portfela, dokumentów i tak dalej. Generalnie to przeważnie robiłam tak, że po prostu jak wykonywałam robotę, no to sobie brałam moją torbę z rzeczami tak na wpół piętra. I po prostu no szłam na samą górę i zaczynałam od samej góry. No i generalnie trafił się jeden budynek, co te schody były takie, takie strome, takie wąskie. I no niestety no byłam zmuszona po prostu położyć, no nie tak też ostentacyjnie na wierzchu tę te, torbę z rzeczami, ale po prostu, ale po prostu, no że była zamknięta klatka i rzeczy były na wpół piętra, tak to nazwijmy. No i ja miałam tam w osobnej takiej saszetce, tam słuchawki, klucze i, i tam portfel. No i ja się spostrzegłam po wykonanej robocie, że nie mam tych rzeczy. No i weszłam sobie na konto. No i okazało się, że ktoś wykonywał jakieś tam y, transakcje bez, bez pinu, zbliżeniowe. I potem i po prostu miałam przy sobie telefon, ponieważ musiałam zrobić zdjęcie y, wykonanej pracy. No to zablokowałam w aplikacji kartę. No i się okazało, że po prostu ten osobnik, tak to nazwijmy, no po prostu poszedł do pewnego sklepu, gdzie był monitoring. No i się wydało, bo się zachciało papierosków. No i generalnie no to byłam taka spanikowana, nie wiedziałam co robić, no i po zablokowaniu tej karty, no to po prostu zapytałam jakichś przechodniów i udałam się na policję. No i tam spędziłam gdzieś tak z trzy godziny.
Jeszcze okazało się, że mój bank był w pobliżu i wydrukowałam e, transakcje, jakie były wykonane tą moją kartą. E, no, no i tam e, spisali protokół na policji, wszystko tam podałam, wszystko miałam przy sobie, e, PESEL miałam zastrzeżony. E, no i generalnie no to muszę moje dokumenty, te wszystkie tam karta, dowód od nowa. I już złożyłam wnioski. Bardzo taka niefajna sytuacja, nie życzę nikomu i obwiniałam się, że kurczę, może mogłam chodzić z tą torbą, a z drugiej strony no nie mogłam chodzić z tą torbą, bo jak sprząta się te schody, no to można kurczę spaść z nich, jak masz takie obciążenie na plecach. Więc nie, nie mogłam mieć przy sobie za dużo rzeczy, nie? I to tak łatwo powiedzieć i generalnie no, no co, z drugiej strony ja mogłam teoretycznie portfela nie nosić, ale tak nie do końca, bo miałam raz taką sytuację, że pan konduktor y, chciał y, ten potwierdzenie tożsamości tam PESEL-u, jak y, mam bilet w Koleo, w aplikacji Koleo i po prostu nie było zasięgu. No to mówię, dobra, to ja wyciągnę panu plastikowy dowód, nie? No i się, no może nie zraziłam od tej sytuacji, ale po prostu e, no zaczęłam od tamtej pory nosić ten portfel ze sobą, no i kurczę, tak wyszło bardzo, bardzo przykro. I generalnie opowiadam wam to, bo tak naprawdę taka historia mogła się każdemu przydarzyć, albo może też część z was przeżyło już niestety kradzież, bo tak naprawdę to jest niestety, ale takie życiowe, że kurczę, no nie znasz dnia ani godziny i tak naprawdę ja się cieszę, że no nie było grubiej, że nie wiem, nie zostałam napadnięta czy, czy cokolwiek gorszego. Także tak, w taki sposób się pocieszam. I na tej policji, no to musieliśmy też oszacować szkody. No ja miałam niejedne klucze, miałam też niestety z pracy klucze i musiałam też dzwonić tam do kierowniczki. No i bardzo taka przykra sytuacja, nie życzę nikomu. Normalnie mi wróciły wszystkie jakieś takie wspomnienia z dzieciństwa czy szkoły, jak mi dokuczano i też mi, czy koleżanki, czy koledzy mi zabierali jakieś rzeczy i robi się głupie żarty, że komuś coś weźmiesz, potem ta osoba ci może to popsuć. Ja starałam się nie robić nigdy nikomu jakichś głupich żartów, bo po prostu nie, miałam taką empatię w sobie i nie czynię drugiemu, co, co tobie niemiłe i tego się trzymam, ale niestety, kurczę, nie, nie każdy tak ma.
I sprawa za-, no, zakończyła się tak prawie, że po prostu na drugi dzień miałam dwa telefony od pana policjanta, no, że poszli na monitoring do tych dwóch sklepów, co akurat tam była płatność y, kartą. Reszta transakcji to były raczej wypłaty takie pięćdziesiąt złotych tam z bankomatu gdzieś w pobliżu. I okazało się, że widać właśnie na monitoringu, jak wyglądał ten sprawca. No i też y, prawdopodobnie to była osoba, która no mieszkała w tej klatce, tak? Nie, nie że ktoś sobie wszedł. Także no słabo strasznie, kurczę. E, jest zlecenie na klatki, na dane tam budynki i ktoś robi takie coś. Już nie wspominając o tym, że niejednokrotnie było tak, że ja przychodzę do pracy i nie ma tego sprzętu, bo ktoś sobie zabrał. Bo nie może sobie stać miotła na klatce schodowej, czy tam mop i no, no nie skomentuję tego, no to jest po prostu żenada. A nie w każdym budynku, nie w każdej tam kamienicy czy bloku, bo, bo to są różne te, te budynki, te obiekty, nie zawsze jest pomieszczenie na miotły, tak? Czy, czy dostęp do wody. No już pomijając o tym, że nieraz się pytałam mieszkańców, bo chciałam sobie przepłukać mopa, a potem były pretensje, że ja robię brudnym mopem. No to, kochani, no albo jedno, albo drugie, albo wóz, albo przewóz. I najgorsze w tej sytuacji to było to, że ja straciłam bilet miesięczny. I to najbardziej bolało i boli. Oraz, że musiałam wymienić wkładkę na klucz i trzeba kombinować z tymi drzwiami, bo mógłby ktoś wejść i się włamać po prostu. A dla pewności to zrobiłam, bo ja już nie pamiętam, czy ten adres był podany, czy nie był, ale naprawdę lepiej było to zrobić, bo nie wiadomo, co komu strzeli do głowy. I nawet słuchajcie na logikę. Są w torbie worki na śmieci, nie? Jakieś tam picie, coś tam. I to też nie było tak ostentacyjnie na wierzchu, czyli ktoś musiał w tej torbie grzebać. No naprawdę, no jaką osobą trzeba być, żeby po prostu zrobić coś takiego? I mnie zastanawia, czy ten facet, no bo to ja wiem, że to był facet, czy on tak po prostu nie żyje w taki sposób, że on sobie gdzieś ten, albo może kto wie, kogoś gdzieś zaczepił, komuś w pysk dał, żeby ukraść. U mnie to było po prostu takie przy pracy, nie? A, a co jeśli tam były grubsze rzeczy? No dramat to jest po prostu. I sorry, ale nawet jak ta torba tam stała, no to i tak no nie miał ktoś przyzwolenia, no bo sorry, no, no nie miał. I pocieszające w tej sytuacji było to, że zadzwoniłam do mojego narzeczonego, on miał wtedy popołudniówkę i po prostu zadzwonił, że on będzie później. I no zjawił się niestety cztery godziny później, no bo do mnie tam podjechał samochodem i po mnie. Yy, I też no mi bardzo pomógł, no nie ukrywam, bo, yy, bo tak naprawdę się on dowiedział, jakie to były te sklepy, bo w transakcjach to był po prostu kod sklepu podany, no a to te kody sklepu to są różne i wiecie, w nerwach to tak człowiek, e, no tak, e, no robi pomyłki i, i tak dalej. Także to było jedyne po-, pocieszające w tej sytuacji. No i pewnie po prostu będę pracować gdzie indziej. Znowu niestety taki moment, że zmiana pracy, otoczenia, co też nie jest łatwe, bo wszyscy wokół doradzają, a idź tu, a idź tam, siam, a na przykład ktoś se robi spokojnie urodzinki, nie? I to nie jest za miłe i <laughs> niejednokrotnie się sprzeczam z kimś i nie rozumieją mnie, no po prostu po co komuś tak doradzać? No nie, nie pytam o rady. Jak pytam, to jest inna sprawa, tak? Ale ja ludziom też nie doradzam za dużo, bo to naprawdę tak irytuje. Ja nie mówię komuś, że kurczę, o wiesz co, masz za dużo dzieci, bo masz tam trójkę, czwórkę czy coś i, i takie, wiecie, no... No kurczę, no zachowuję to przeważnie, nie wiem, tam dla siebie, no Boże, no można się czasami naprawdę powstrzymać w język. Ja tylko mam nadzieję, że ja zdążę z tym dowodem przed wyborami, bo podobno mam zdążyć. Mam mieć ten dowód podobno na koniec kwietnia, ale no zobaczymy, nie? Bo przecież to jest różnie, tak? Tam majówka i tak dalej. A bardzo chciałabym głosować, no bo uważam, że to jest nasz obowiązek obywatelski. Na kogo? No to nie będę zdradzać, ale nie ukrywam, ja nie mam prawicowych poglądów, bardziej mam takie, takie pośrodku. Nie wiem, to chyba się nazywa, że ktoś jest centrystą bardziej. Bo ja po prostu, ja nie wierzę w te bajki takie populistyczne, że nie wiem, nie będzie podatków, że tego, tamtego. No bo sorry, ale świat tak nie działa i To się fajnie słucha, przyjdzie co do czego, no to będzie tak samo albo będzie gorzej. I jeszcze też tak przy okazji powiem, że nie podoba mi się, że inne kobiety decydują za inne kobiety. Sorry, ale nie każdemu się rodzą zdrowe dzieci i uważam, że taka, co ma zdrowe, to nie powinna decydować innym, których tam nie chcą, czy nie mogą, czy po prostu są jakieś inne przyczyny i tyle, tak? I to jest wykonywanie wyroku na kimś. I widzicie, kradzież i jak jest z politykami. Obiecują jedno, robią drugie i jest jak jest, tak? Trzeba sobie wybrać mniejsze zło. No to już tam każdy uważa jak uważa, mówię. Ja mówię moje odczucia i to też nie znaczy, że jestem zamknięta na czyjeś tam inne zdanie, ale po prostu no mam swoje. Jeszcze na sam koniec chciałabym dodać, <laughs> wracając do tematu odcinka, że ja to jestem młoda, a kurczę, są osoby starsze, co nie zablokują konta, bo na przykład nie będą umiały, albo też w takiej dezorientacji będą, że kurczę, gdzie tu jest mój bank i tak dalej, co robić i w ogóle nie. Yy, także, no nie wiem, no, no to jest straszne, ale trzeba być czujnym na każdym kroku i działać jakkolwiek się może. Ile jest, kurczę, tych oszustw na wnuczka i tak dalej. I powiem wam, że ja się bałam pracy w jakichś tam fast foodach, bo tam naprawdę trzeba zasuwać szybko, szybko i tak dalej. Ale z drugiej strony to jest praca w jednym miejscu. A nie, że kurczę chodzisz z tymi rzeczami i niezależnie od pogody i tak dalej, nie? I też no mam część znajomych, co pracowali w fastach, czy nawet mój narzeczony Michał, to kurczę, no chyba się też otworzę na takie możliwości, bo no zawsze się wynajdzie po prostu jakieś plusy. I no ja już wiem, że kurczę, no chciałam, chciałam sprzątać i, i tak dalej, ale no kurczę, akurat no nie tam po prostu. Bo trzeba zrobić dane rejony, a kurczę, ludzie są problematyczni i nawet mieszkańcy kradną sprzęt. I nie tylko, no to sorry. Ja już tam zgłaszałam kierownictwu, że tam i tam jest problem i po prostu niech działają, bo tak nie może być. I tak was zostawiam w tym temacie. Dzięki za wysłuchanie, do następnego. Pa, pa!